To jest jeden z najlepszych kebabów, jakie jadłem w ostatnim czasie. Znalazłem kebabową perełkę z rzemieślniczym mięsem ścinanym maczetką oraz lawaszem i bułką wypiekanym na miejscu w ogromnym piecu. A my jesteśmy dzisiaj w Krakowie pod lokalem Polenez i zaraz pokażę wam, jak to wygląda. Polenez to miejsce, w którym mięso, bułki, lawasz i sosy są robione na miejscu. Mięsiwo to płaty wołowo-baranie, porcje są uczciwe ważone, co ja szanuję. Zamówiliśmy takiego kebaba w bułce za 28 zł o nazwie Tombik. Kanapka jest dosyć płaska, nie można tego nazwać jakimś ogromnym potworem. Mięso wołowo-baranie, mamy również fryteczki, sosy mieszane. Spróbujmy, zobaczmy, jak będzie to smakować. Uwaga. I to jest chyba taki pierwszy typowo turecki lokal, w którym nie żałują sosów do kebaba. Jest tutaj ich całkiem sporo. Ogólnie to mięso nie odstaje niczym od tych topowych miejscówek na mapie Warszawy. Bułeczka świeżo wypieczona. Tutaj chyba największy ten show robi właśnie ten wypiek bułek na miejscu przez lokal. Natomiast moja buła mogłaby być troszeczkę bardziej tutaj przygrillowana. Tak więc powoli Kraków goni Warszawę, jeżeli chodzi o dobre kebaby. Jak będziecie w okolicy, to wpadajcie i sprawdźcie, czy wam to posmakuje.